Lewym sierpem na końcu i prawym prostym, bum, to uderzysz lewego sierpa we mnie, ja sobie z niego zejdę i zrobię podcinkę, proszę zobaczyć. Coś cudownego. Bardzo dużo ludzi, znaczy bardzo dużo ludzi, przeważnie w boksie, gdy już doskoczymy z tym, bum, bum i zejdziemy tu, to chce na przykład petować, nie? A nie myśli o tym, że jak ktoś uderzy na przykład sierpa, to ma wagę położoną na nogę. Proszę zobaczyć, jest bity. Coś pięknego, bo gdy już wyjdziemy i damy ten kroczek na bok, to ważne, żeby dać krok na bok, bo jeżeli zejdę z sierpa tu, a będę go chciał popchnąć, może stać za bardzo stabilnie. Żeby zrobić dobrą podcinkę, trzeba dać najpierw krok i z wagą swojego ciała zabrać jemu nogę. Więc daje nam to zajebistą opcję, bo schodzimy z sierpa z krokiem i zabieramy nogę. Proszę zobaczyć. Coś cudownego, tak? Więc połączając to wszystko, robiąc to w miarę płynnie, nie idźcie na siłę, nie idźcie na szybkość, to jest błąd. Każdy chce, żeby tylko pękało. On może, nie? Wiecie, o co chodzi, ale to jest całkowicie inna poprzeczka. Ja robiłem zawsze tak, że robiłem sobie coś powolutku, tak utrwaliłem technikę, że jak później zrobiłem ją szybko, to było wszystko, kurwa, co do joty, jak piramida ułożona, nie włożysz pomiędzy szczeliny nic. I to jest bardzo, bardzo ważny fundament. Raz, dwa, trzy, doskok, bang, zejście, podcinka, bum, petujemy. Nie musicie oczywiście petować, ale jeżeli po podcince chcecie spetować, to tylko markujemy, tak? Pokażę jeszcze raz powolutku. Prawy prosty, sierp, prosty, doskakujemy i tu schodzimy i zabieramy mu nogę. That's it, ok? Dziękuję bardzo, Maras.